Powiat trembowelski. Budzanów, gmina Budzanów. Miasto zamieszkane przez Ukraińców, Polaków oraz Żydów do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, liczące pięć tysięcy pięćset mieszkańców. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku banderowcy spalili sto dwadzieścia budynków i zabili kilku Polaków. Spalono też zabudowania Ukraińca Josypa Diuka, zwanego Gedzykiem. Uratował on konie i krowy swoich polskich sąsiadów, Hreczuchów, rozbijając drzwi do stajni w czasie pożaru. Iwanówka, gmina Iwanówka. Wieś polsko-ukraińska licząca około dwa tysiące osiemset mieszkańców. dwunastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w wyniku napadu U P A zginęło dziewiętnaście osób. Ksiądz Franciszek Napieracz zdążył schronić się na plebanii grecko-katolickiej. Postanowiłem, pisał w sprawozdaniu kilka dni później, w obawie rozstawionych ewentualnych czujek przebrać się w strój kobiecy i przejść do ukraińskiego proboszcza w miejscu, aby zasięgnąć rady, co dalej czynić. Wyszedłem z kościoła w kierunku ukraińskiego probostwa, ucieszono się, że żyję, uspokojono mnie, że jestem u nich bezpieczny, ale naprawdę czułem, że sami się boją. Przenocowałem, otrzymałem circa sto dwadzieścia złotych, do worka pokarm i raniutko odwieźli mnie na przedmieście Trembowli w tym samym stroju kobiecym. Słobódka Janowska, gmina Janów. Wieś z przewagą ludności polskiej nad ukraińską, licząca około tysiąca dwustu osiemdziesięciu mieszkańców. Według relacji Wojciecha Pleszczaka dziewiątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku banderowcy zamordowali dziewięć osób z rodzin polskich oraz Ukrainkę o przezwisku Siworysicha w zaawansowanej ciąży za to, że zawiadomiła Polaków, kiedy do wsi weszli banderowcy. Sorocko, gmina Sorocko. Wieś z przewagą ludności ukraińskiej nad Polską, licząca ponad dwa tysiące dziewięćset mieszkańców. dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku banderowcy zamordowali ponad dziewięćdziesięciu Polaków. Zygmunt Harc opisuje, jak przeżył napad. Moje wejście do stodoły zauważył miejscowy młynarz, Piotr Dudka, Ukrainiec, który zabrał mnie do mieszkania i tam dokonał opatrunku lewej ręki. Mieszkanie, do którego trafiłem, należało do Ukrainki, kobiety w starszym wieku. To ona, wspólnie z młynarzem, dokonała opatrunku zwisającej i krwawiącej lewej ręki i ramienia. Banderowcy w pościgu za mną dotarli do tej stodoły. Kiedy mnie tam nie znaleźli, zaszli do mieszkania Ukrainki, pytając jej, czy nie widziała rannego Lacha.
Ta im kategorycznie powiedziała, że takiego nie widziała i u niej jego nie ma. Ja w tym czasie byłem na strychu, ukryty za szerokim przewodem kominowym. Trzymałem w ręku swój ostatni granat typu F jeden, gotowy w razie odkrycia do popełnienia samobójstwa. Ci sami banderowcy po raz drugi powrócili do domu lepianki tej Ukrainki i jeden z nich wyciągnął z torby cały plik banknotów sowieckich i powiedział do tej kobiety, że to wszystko będzie jej, jeżeli wskaże, gdzie ukrył się ranny Lach. Odpowiedziała po raz drugi, że w jej domu nie ma Lacha. Wśród zamordowanych był też ksiądz Adam Drzyzga. Wcześniej grecko-katolicki proboszcz parafii Sorocko ostrzegał go, że upowcy wydali na niego wyrok śmierci i radził, by jak najprędzej wyjechał. Ksiądz Drzyzga postanowił to uczynić, jednak już nie zdążył. Zginął śmiercią męczeńską. Stadnica, gmina Iławcze. Wieś z przewagą ludności polskiej nad ukraińską, licząca stu czterdziestu mieszkańców. dwunastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku banderowcy zamordowali dwudziestu pięciu Polaków. Świadkiem wydarzenia był Władysław Biliński. Tej nocy wiele polskich rodzin spało u swych przyjaciół sąsiadów na strychach, w większości za ich wiedzą, ale też zdarzało się, że i bez ich wiedzy. Nasza rodzina spała na strychu u sąsiada Ukraińca Wasyla Ptaszyńskiego. Tej nocy banderowcy przyszli również i tu. Zatrzymali się w sieni i wypytywali Wasyla, czy nie wie, gdzie są kryjówki Polaków sąsiadów, a kiedy on powiedział, że nie wie, wtedy banderowiec powiedział mu: Wasylu, u tebe spiut proklatyje lachy. On im na to: ja bohater, ja walczyłem razem z Michałem Bilińskim, z bolszewikami, nie wahałbym się go ukryć przed wami. To mój przyjaciel. Ale on dziś nie wierzy mi i boi się mnie tak samo jak was, młodych Ukraińców. Jeśli mi nie wierzycie, to szukajcie. Na jego zdecydowaną odpowiedź banderowcy poszli dalej. Świadek ocenia, że wobec znikomej liczebności Polaków w tym regionie nie było szans na walkę z U P A. Jedynym środkiem dającym pewność przeżycia były kryjówki nocne i dzienne, stałe zmiany miejsc pobytu w rejonie i poza rejonem wsi. Pomagali nam przeżyć nasi sąsiedzi Rusini, Ukraińcy, często nas ostrzegając lub udzielając schronienia przed banderowcami. Strusów, gmina Strusów. Wieś polsko-ukraińska licząca około dwa tysiące pięćset mieszkańców. W październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku banderowcy zamordowali księdza grecko-katolickiego Panasiuka, Ukraińca żonatego z Polką, który w swoich kazaniach potępiał zbrodnie U P A na Polakach. Zabito również jego żonę w zaawansowanej ciąży. Tiutków, gmina Darachów. Wieś z przewagą ludności polskiej nad ukraińską, licząca ponad tysiąc sto mieszkańców.
dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku banderowcy zamordowali dwudziestu dwóch Polaków. Mimo terroru wobec opornych, piszą Paweł Bury i Kazimierz Pelc, wielu uczciwych Ukraińców nie dało się wciągnąć do udziału w zbrodniach, jak to pokazują liczne przykłady. Na przykład w naszej wsi Ukrainiec Michał Kapusta podczas napadu ukrył u siebie dwie polskie rodziny, a poszukującym im banderowcom powiedział, że u niego lachów nie ma. Ocalił im życie. Tenże Michał Kapusta został mocno pobity przez swego brata banderowca za odmowę udziału w mordach Polaków. Inny z naszej wsi, Polak Skrętkowicz, tej nocy podczas napadu usiłował wypędzić bydło z obory przed jej spaleniem. Zastał go przy tym jeden z napastników. Nie tylko, że pozwolił mu wykonać tę czynność, ale powiedział mu: uciekaj, bo jak przyjdą inni, to ciebie zabiją. J. Skrętkowicz ocalał. Wierzbowiec, gmina Mogielnica. Wieś polsko-ukraińska licząca około dwa tysiące pięćset mieszkańców. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim czterdziestym czwartym z rąk banderowców zginęło ponad sześćdziesięciu Polaków. Antoni Gomułkiewicz pisze, że miejscowi Ukraińcy poza nielicznymi wyjątkami odmawiali jakiejkolwiek pomocy Polakom. Większość z nich w obawie przed karą ze strony banderowców. Według relacji Jana Szozdy, Ukrainiec o przezwisku Krzyworęki ostrzegł Polaków o napadzie planowanym na dwunastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Dzięki temu Polacy przygotowali odpowiednie schrony i kryjówki. Michał Berbeć opowiada, jak w czasie napadu dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, miał wówczas dwanaście lat, uszedł z życiem. Nad ranem poszedłem do ciotki w Laskowcach. Jej mąż, a mój wujek był Ukraińcem. Bardzo uważałem, aby nikt mnie nie zobaczył. Ukryłem się w ich stodole. Kiedy do stodoły weszła ciotka po siano, to zobaczyła mnie. Natychmiast zabrała mnie do swego domu, nakarmiła i schowała na łóżku pod pierzyną. Niedługo potem przyszedł wujek i zapytał mnie, czy mnie ktoś widział, jak wchodziłem. Odpowiedziałem, że nie. Wtedy wujek zabronił mi wychodzić z mieszkania i powiedział: twój ojciec już nie żyje. Zazdrość, gmina Darachów. Wieś z przewagą ludności ukraińskiej nad Polską, licząca około dwóch tysięcy mieszkańców. dwunastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku z rąk banderowców zginęło około czterdziestu osób. Ocalał między innymi ksiądz Kazimierz Lechman, któremu udzielił schronienia miejscowy ksiądz grecko-katolicki. Powiat zaleszczycki. Burakówka, gmina Koszłowce. Wieś polsko-ukraińska licząca ponad dwa tysiące mieszkańców. drugiego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku został przez banderowców zamordowany Ukrainiec, który wystąpił w obronie swojej żony Polki.
Czerwonogród, gmina Drohiczówka. Wieś z przewagą ludności polskiej nad ukraińską, licząca około trzystu sześćdziesięciu mieszkańców. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wspomina Kasper Kazimierz Karasowski, pamiętam, do naszego domu przychodzili sąsiedzi Ukraińcy. Michał Stachera, Paweł Kolba i Paweł Wytrykusz, którzy radzili memu ojcu Ignacemu Karasowskiemu, by uciekał ze wsi i szukał gdzieś schronienia, bo Polakom grozi niebezpieczeństwo. Mówili też o święceniu noży i broni przez popów ukraińskich, którzy zachęcali do mordowania Polaków i rozgrzeszali ich. Opisując wojenną historię rodziny, Maria Józefowska mówi też o opuszczeniu przez nich Czerwonogrodu. Potajemnie ojciec wszedł w kontakt z zaufanym przyjacielem naszej rodziny i ten zgodził się zawieźć nas do Zaleszczyk. Był to Ukrainiec. Przedsięwzięcie było bardzo ryzykowne dla nas i dla naszego przewoźnika. Trzeba było przedrzeć się przez tereny opanowane przez bandę. Latacz, gmina Drohiczówka. Wieś z przewagą ludności ukraińskiej nad Polską, licząca około tysiąc sześćset mieszkańców. piętnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku banderowcy zamordowali dziewięćdziesięciu Polaków. Celestyna Litwińczuk, wówczas jedenastoletnia, przeżyła napad, ukrywając się początkowo z ojcem w stodole u znajomej Ukrainki, bez jej wiedzy. Kiedy nadszedł ranek, ojciec zaniósł mnie do mieszkania innej znajomej Ukrainki, która przyjęła mnie, a sam poszedł szukać ubrania dla siebie i dla mnie. Wtedy do mieszkania weszło kilku uzbrojonych ludzi z pomalowanymi twarzami na czarno i czerwono. To byli banderowcy. Na szczęście zaraz za nimi wbiegła jakaś młoda kobieta, córka lub synowa tej starszej Ukrainki, która mnie przyjęła i zagadała tych mężczyzn, zabierając ich do drugiego mieszkania. W tym czasie przybiegła moja starsza siostra, przynosząc mi ubranie. Ta starsza Ukrainka ostrzegła ją, by szybko mnie zabierała i czym prędzej uciekała, bo grozi nam niebezpieczeństwo. Przez kilka dni cała nasza rodzina i kilkunastu innych mieszkańców ukrywaliśmy się w piwnicy ukraińskiego księdza za jego wiedzą. Pewnego wieczoru przyszedł do nas i powiedział, że jego służba zameldowała już banderowcom, że ukrywa on Polaków i nie może dać żadnej gwarancji bezpieczeństwa i radzi jak najszybciej uciekać. Pomógł w zorganizowaniu ukraińskich furmanek i odwieziono nas do Tłustego i tam zamieszkaliśmy aż do wyjazdu do Polski. Inny mieszkaniec Latacza, Eugeniusz Tuligłowski, także ukrywał się z rodziną w domu sąsiadki Ukrainki. Po kilku dniach oznajmiła im, że ktoś doniósł banderowcom, iż ukrywa polskie dzieci i że w związku z niebezpieczeństwem muszą opuścić dom. Torskie, gmina Uścieczko, wieś z przewagą ludności ukraińskiej nad Polską, licząca ponad dwa tysiące pięćset mieszkańców.
W październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku z rąk U P A zginęło ponad czterdziestu Polaków. Aleksander Chmura, szczegółowo opisując przebieg wydarzeń, odnotowuje pomoc udzielaną Polakom przez Ukraińców. Wymienia ukraińską rodzinę Pacholczaków, która ukryła przed napastnikami Genowefę z domu Kobylańską i jej dziecko. Pisze także o Ukraińcu Kościuku, starszym bracie w cerkwi grecko-katolickiej, który znalazł się wśród kilkudziesięciu ofiar kolejnego napadu, zamordowany wraz z rodziną za to, że nie pochwalał zbrodni dokonywanych przez U P A. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku upowcy zamordowali polsko-ukraińską rodzinę Sędziszewskich. Przy życiu pozostał ich syn Franciszek. W czasie nieobecności wartownika, pisze Chmura, Frankowi udało się rozwiązać skrępowane nogi i ze związanymi rękami zdołał się wyczołgać znanym tylko sobie przejściem ze stodoły i zbiec. Na drodze spotkał znaną sobie starszą kobietę, Ukrainkę, bardzo religijną, która rozwiązała mu ręce. Uchryńkowce, gmina Uchryńkowce. Wieś z przewagą ludności ukraińskiej nad Polską, licząca około tysiąc sześćset mieszkańców. W kilka dni po Bożym Narodzeniu, wspomina grudzień tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Maria Sosnowska, znajoma sąsiadka Ukrainka poinformowała nas o niebezpieczeństwie napadu banderowców i radziła schronić się w mieście. Skorzystaliśmy z tej rady i wyjechaliśmy z ojcem do Zaleszczyk i tam zatrzymaliśmy się u krewnego. Po dwóch dniach oboje wrócili do Uchryńkowiec. W pewnym momencie zauważyłam przez okno, że paliła się polska część wsi Uchryńkowce. Przerażeni tym wydarzeniem schroniliśmy się razem z ojcem u sąsiada, Ukraińca. Ten przyjął nas i razem z ojcem obserwowali, czy w naszym kierunku nie zmierzają banderowcy. Zdołali uniknąć losu kilkudziesięciu Polaków zamordowanych pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Uścieczko, gmina Uścieczko. Wieś ze znaczną przewagą ludności ukraińskiej nad polską i żydowską, licząca ponad dwa tysiące dwieście mieszkańców. Według relacji Edwarda Jaworskiego w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku banderowcy zamordowali siedemnastu Polaków. Ksiądz Piotr Chomiak został uratowany przez Ukraińca, który wywiózł go potajemnie do Tłustego. Być może za tę pomoc Ukrainiec, jego żona i dwaj synowie zostali zamordowani. Żerzawa, gmina Zaleszczyki Stare. Wieś ze znaczną przewagą ludności ukraińskiej nad Polską, licząca około ośmiuset mieszkańców. trzynastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku banderowcy zamordowali pięciu Ukraińców, którzy sprzyjali Polakom i potępiali zbrodnie U P A.
Powiat zbaraski. Czachary Zbaraskie, gmina Maksymówka. Wieś z przewagą ludności polskiej nad ukraińską, licząca około siedmiuset mieszkańców. To, że moja cała rodzina i ja uniknęliśmy śmierci, wspomina Rudolf Milaszewski, zawdzięczamy Mikołajowi Siwemu, Ukraińcowi z naszej wsi. Kiedy wracałem do domu wieczorem, lato tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, z innej wsi, spotkałem go i powiedział mi: uciekajcie ze wsi, bo może stać się coś złego, grozi wam niebezpieczeństwo. Jak podaje Edward Paliniewicz, drugiego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku z domu Ukraińca Pawłyszyna, u którego ukrywał się razem z matką, został uprowadzony i zamordowany przez banderowców siedemnastoletni Gustaw Drobnicki. Ciężko pobita matka ocalała dzięki pomocy sąsiada Ukraińca. Koszlaki, gmina Koszlaki. Wieś z przewagą ludności ukraińskiej nad Polską, licząca około dwa tysiące pięćset mieszkańców. Unicki proboszcz parafii Koszlaki, ksiądz Teofil Łucyk, napisał do kurii metropolitalnej obrządku łacińskiego we Lwowie pismo, w którym poinformował o uprowadzeniu przez upowców piątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wikariusza tamtejszej parafii rzymskokatolickiej księdza Włodzimierza Siekierskiego. Powiadamiał też, że zajął się osobiście pogrzebem zmarłego śmiercią naturalną proboszcza katolickiego księdza Jana Bilińskiego. Prosowce, gmina Skoryki, wieś polsko-ukraińska licząca około czterystu pięćdziesięciu mieszkańców. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku banderowcy zamordowali Ukraińca Hryhorija Chinija i pięć osób z jego rodziny za to, że piętnowali grabież i mordy dokonywane na Polakach. Stryjówka, gmina Maksymówka. Wieś z przewagą ludności polskiej nad ukraińską, licząca ponad tysiąc osiemset mieszkańców. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku banderowcy dokonali napadu na wieś. Jak przyszli wieczorem jedenastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku zabić mego ojca Jana Robaka, wspomina jego córka Władysława Lewczuk z domu Robak, to wtargnęli siłą, wyłamując drzwi w sieni. Kiedy się zaczęli dobijać do drzwi, to mój dziadek wyszedł z pokoju i podszedł do drzwi, mówiąc: jaka to cholera tłucze się po nocy. Banderowcy, którzy już włamali się do sieni, powiedzieli do niego: bądźcie cicho, nic wam nie zrobimy. Świecili latarkami elektrycznymi po mieszkaniu, szukając naszego ojca. Ale nasz ojciec około dwóch godzin wcześniej został zabrany niemal siłą przez naszego sąsiada Ukraińca Michała Kuszlaka, kolegi szkolnego naszego ojca, który razem z ojcem ukrył się u sąsiada Jana Sowy. Kuszlak nie powiedział ojcu, dlaczego go wyprowadza z domu. Antoni Sokół pisze, że podczas tego napadu jego matka i siostra schroniły się u Ukraińca Turańskiego. Gdy ucichły strzały i banderowcy odeszli, Turański razem z moją mamą poszli do naszego domu i tam zastali zastrzelonego mego ojca Jana Sokoła.
Ukraińcy we wsi musieli znać szczegóły napadu, pisze Bolesław Łukasiewicz, bo nie sposób inaczej wytłumaczyć czynu Michała Kuszlaka czy Pałaszki Nachajowej ze Skałaszczyzny, która niemal siłą zaciągnęła do swego domu i tam ukryła przed napadem swego sąsiada Stacha Ganowskiego. To świadczy, jak bardzo zróżnicowana była postawa ludności w Stryjówce, ludności ukraińskiej oczywiście. Jedni, nie bacząc na następstwa, starali się pomagać Polakom, w tym samym zaś czasie ich być może krewni lub przyjaciele mordowali swych sąsiadów. Tarasówka, gmina Załuże, wieś polsko-ukraińska licząca około czterystu pięćdziesięciu mieszkańców. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku doszło do rzezi około pięciuset mieszkańców Kołudna, powiat krzemieniecki, województwo wołyńskie, odległego o siedem kilometrów od Tarasówki. Ze wsi Tarasówka, pisze Stanisław Maleńczak, nie zginął nikt z Polaków na terenie wsi. Stało się to w części również dzięki postawie Ukraińców z tej wsi, którzy nie zaangażowali się do udziału w mordach swych sąsiadów. Zbaraż Stary, gmina Czernichowce. Wieś z przewagą ludności polskiej nad ukraińską, liczącą ponad tysiąc sto mieszkańców. Jan Konysz opisuje wydarzenie, którego był uczestnikiem w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Policjanci ukraińscy zebrali sześćdziesięciu Polaków rzekomo do prac leśnych. W grupie byłem również i ja. Jak się później dowiedziałem, wszyscy mieli być rozstrzelani. Do tej masakry nie doszło tylko dzięki wstawiennictwu miejscowego księdza grecko-katolickiego o nazwisku Bohatiuk i diaka, organisty Diducha. Ci dwaj wpłynęli na zmianę podjętej wcześniej decyzji. Pamiętam dobrze również to, że ten diak Diduch uratował od śmierci moją starszą siostrę. Ukraińscy policjanci spili tego Niemca i któryś z nich powiedział, że moja siostra jest Żydówką. Pijany Niemiec bez namysłu wyjął pistolet i wymierzył nim w moją siostrę. Wtedy ten diak, Diduch, podbił rękę z pistoletem, tak że kula przeszła obok mojej siostry. Powiat zborowski. Białogłowy, gmina Załośce. Wieś z przewagą ludności ukraińskiej nad Polską, licząca ponad tysiąc sześćset mieszkańców. Pewnego sierpniowego popołudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, wspomina Michał Gerc, przyszła do moich rodziców żona znanego we wsi Polakożercy i matka oficera U P A i powiedziała, że muszą, nie zwlekając, uciekać ze wsi albo nadchodzącą noc spędzić w jej domu. Ponieważ przed wieczorem oddalanie się ze wsi było bardzo niebezpieczne, noce należały do U P A, nie było wyboru. Tę noc trzeba było spędzić w jaskini lwa. Podziękowano sąsiadce, załadowano skromne mienie na wóz i ruszono ku Załoścom na dalszą tułaczkę. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku z rąk banderowców zginął Ukrainiec Szeremeta za to, że odmówił zamordowania swej żony Polki.
Pomorzany, gmina Pomorzany. Miasto zamieszkane głównie przez Ukraińców, a także Polaków, Żydów do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, liczące cztery tysiące trzystu mieszkańców. Ukrainiec Paweł Roszczenko ukrył na strychu obory Polaka, ratując go w ten sposób od śmierci z rąk banderowców. Reniów, gmina Załośce. Wieś polsko-ukraińska licząca ponad tysiąc dwieście mieszkańców. Na hutorze Białe Pole, wspomina Franciszek Łakomski, pod lasem należącym do wsi Reniów mieszkała rodzina ukraińska, Zachariasz i Maria Romanów. Byli wyznania grecko-katolickiego, uważali siebie za Rusinów, a obywateli Polski. Sprzyjali Polakom i Żydom. W okresie od września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego ukrywali w swoim domu kapitana Wojska Polskiego Grackiego rodem z Załoziec. W okresie od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku ukrywali u siebie trzy rodziny żydowskie, dwanaście osób. Urłów, gmina Zborów. Wieś ukraińska, w której żyło kilkudziesięciu Polaków, licząca ponad tysiąc mieszkańców. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku banderowcy zamordowali ukraińskiego księdza grecko-katolickiego, który potępiał w swych kazaniach zbrodnie na Wołyniu i nawoływał do zgody. Powiat złoczowski. Burzek, gmina Biały Kamień. Wieś z przewagą ludności ukraińskiej nad Polską, licząca tysiąc mieszkańców. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku banderowcy zamordowali Ukraińca Romana Kożuszyna, ożenionego z Polką, za odmowę zabicia swojego szwagra, Polaka o nazwisku Góral. Czyżów, gmina Remizowce. Wieś z przewagą ludności ukraińskiej nad Polską, licząca około siedmiuset pięćdziesięciu mieszkańców. Jan Żuliński pisze o zażegnanym jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku napadzie na jego rodzinną wieś. Do sołtysa Ukraińca Michała Panowyka przybyła grupa banderowców ze wsi Koropiec i Uchorce w celu dokonania mordu na miejscowych Polakach. Do mordu nie doszło dzięki postawie Panowyka. Jakich użył argumentów i czym się kierował tenże sołtys, nie jestem w stanie wyjaśnić. Faktem jest, że planowana rzeź nas ominęła. Banderowcy na wiosnę tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zamordowali naszego sołtysa. Razem z nim zginęło z rąk banderowców jeszcze dziesięciu innych Ukraińców. Gołogóry, gmina Gołogóry. Wieś ze znaczną przewagą ludności ukraińskiej nad Polską, licząca około dwa tysiące siedemset mieszkańców. W nocy z trzydziestego na trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku upowcy zamordowali dwudziestu ośmiu Polaków. Ocalała między innymi Maria Barańska, która wraz z dziewięcioletnią córką Aleksandrą oraz innymi osobami z rodzin polskich schroniła się u sąsiadów Ukraińców o nazwisku Furda.